Dobra, słuchajcie, drodzy widzowie, teraz już mnie <laughs> powinniście słyszeć. Pierwsza sprawa, jaka jest ważna do powiedzenia, jest rekordowo niski, niska otwieralność skrzynek. Prawda jest taka, że z miesiąca na miesiąc coraz mniej się otwiera, a w zasadzie z dnia na dzień, z żadnego miesiąca na miesiąc. I co możemy tu dopowiedzieć? Jest kilka czynników. Pierwszy czynnik, który na to najprawdopodobniej będzie wchodził, to są kapsułki z Szanghaju. Drugi czynnik, promocje, które się przewijają na przestrzeni ostatnich miesięcy dość często, zwłaszcza w okresie świątecznym, ze względu na to, że ludzie chcą po prostu wyprzedać swoje przedmioty z C S A, gdzie głównie market składa się z przedmiotów z C S A i kupić jakąś gierkę. Od razu odpowiadając, dlaczego generalnie tak późno materiał, wybaczcie, trzeba było tutaj ledy zainstalować. W ogóle no dużo z tym walenia było, jest dowód w postaci screenshota. Tu o, czekajcie. Oj, o, zróbmy tak, prezes odpisał, albo, no dobra, no kto ma widzieć, ten widzi i fajnie. No i właśnie nawiązując do tych skrzynek, było czternaście osiem, było czternaście dwa, jest trzynaście osiem. Sam jestem bardzo ciekawy, do jakich, jakich w zasadzie liczb to może spaść. Ale jest jedno ale, drodzy widzowie, właśnie niektórzy pisali, że nie spadek i tak dalej. Już dla wspierających jakiś tydzień, półtora temu to wszystko wyjaśniałem, ale chciałbym, żebyście w sumie też o tym byli poinformowani, co prawda no troszeczkę później, no bo były, no nie było na to czasu, były czas, był czas na inne odcinki, ale jak już jest ten czas, to chciałem wam dopowiedzieć, że niektóre skrzynki po prostu nie spadają ze względu na to, że ludzie sprzedają kapsułki, no bo wiecie, kapsułki teraz już są w takiej sytuacji dość ciężkiej, patrząc na to, że event z eventu się powtarzają, Sztokholm bez tła, Antwerp bez tła, co później było po Antwerpie, Paryż był po Antwerpie, po Paryżu była Kopenhagen, no i mamy Szanghaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. pięć eventów. Co to ogólnie oznacza? Ogólnie oznacza to nic innego, że niektóre kapsułki, przepraszam, drużyny są już w praktycznie większości kapsułek i są prze, no prze, prze, prze słabej pozycji, no bo się co chwilę powtarzają i nie są warte. Stąd też niektórzy inwestorzy, którzy inwestowali w niektóre kapsułki lub też drużyny i się nagle zaczęły powtarzać w ilościach ogromnych, przechodzą najprawdopodobniej na skrzynki. Otwieralność może lecieć w dół, ale cena nie leci aż tak bardzo w dół ze względu na kilka czynników. Pierwszy czynnik jest taki, że otwieralność leci w dół ze względu na chociażby nic innego jak nowe kapsułki, które są i zainteresowanie, no może słabe, ale dalej jakieś zainteresowanie nowymi kapsułkami. W późniejszym fazie będą za złotówkę, więc jest to ciekawe. A drugi czynnik jest tacy, taki, że niektórzy inwestorzy z kapsułek lub też naklejek się wyprzedają, idą w skrzynki, które no nie patrzeć, są dużo lepszą aktualnie opcją niżeli kapsułki, no bo nie ukrywajmy, nie dość, że są rekordowo niskie otwieralności, a zazwyczaj na przestrzeni historii, jak sobie możemy tutaj zobaczyć, to przynajmniej wiemy, że zobaczcie, zazwyczaj było tak, była niska otwieralność, jeb, duża otwieralność, niska otwier- duża otwieralność, ktoś powie, że to nie był duży wzrost, z osiemnastu milionów dwieście wzrosło sobie na trzydzieści milionów, to jest ogromny wzrost, tak szczerze, ceny wtedy również sobie fajnie poleciały. No i znowu tutaj dwadzieścia, było tutaj trzydzieści, dwadzieścia osiem, dwa miliony to nic, dwadzieścia trzy i nagle kabum na ile? Na milionów trzynaście przecinek osiem. Bardzo duże spadki, wydaje mi się, że promocje również się przyczyniły do tego, ktoś zaraz zapyta się właśnie, jak te promocje się przyczyniły do tego, ze względu, że była z początku, z tego co ja przynajmniej pamiętam, grudnia jedna promocja, Albo w zasadzie tak, z początku grudnia jedna promocja do początku grudnia, a późniejsza promocja będzie no na przestrzeni najbliższych dni i to też będzie warte do poruszenia i zrobienia najprawdopodobniej analizy, chociaż wydaje mi się, że tam będą ciekawe rzeczy się działy ze względu na to, że, a to zresztą usłyszycie w odcinku na najbliższych dniach, wydaje mi się, że w tym materiale już dużo rzeczy poruszyłem, które się ostatnio działy, chociaż możemy sobie jeszcze chyba, widzowie, dopowiedzieć jedną rzecz. A mianowicie podobno jest, a był ustawiony mecz, tutaj możemy zaobserwować sytuację, którą Ozni podesłał. Ogólnie drama jest strasznie, a jeżeli nie znacie Illuminar, to gracze obstawili, według niektórych źródeł, nie wiem czy to jest potwierdzone czy nie, według niektórych źródeł obstawili, że wygrają dzie-, poniżej dziewięciu rund, w sensie, że będą mieli poniżej dziewięciu rund i jak tam wygrali już te osiem rund, to nagle zaczęli grać totalną srakę i tutaj ktoś podesłał, ktoś, przepraszam cię Ozni, nikt inny jak Ozni podesłał materiał, gdzie pokazał, jak oni grali, możemy sobie porównać. Tak, o.
To move here. Okay. Okay, we're going cat. Bomb is about to go up Xbox as well. Two players towards cat. Rog is probably going to jump peek this corner, but oh, Spavik getting aggressive here. Here comes the molly. He's going to swing the angle. The molly disperses, misses the shot. The trade from Antivirus able to get one. So much damage on the second. Just spray the angle, dude, onto Adron. No shot.
No właśnie, coś tutaj ten, ktoś, ktoś później po meczu w sumie napisał, że ej, jednak znowu macie rację, muszę zakończyć wszystkie spekulacje, rozjebała mi się myszka, pozdro. No kurde, powiem wam szczerze, jak większość rund tak niby wyglądała, to coś, coś komuś tu nie wierzę. Ogólnie z tego, co widziałem na Facebooku, jak wracałem do domu, to chyba cały skład został, cały skład został przemieniony, przemielony jakoś, jakoś tak. Nie wiem w sumie, nie, nie wiem czy to, czy to o nich chodziło, ale jeżeli tak, to, to X D w sumie. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie i czy wiedzieliście i widzieliście tą sytuację. A jak jeszcze oglądacie ten materiał, możecie wbić na Discorda, gdzie macie chociażby konkursik na dwadzieścia paysafe card oraz możecie wesprzeć ten kanał, gdzie macie masę dodatkowych materiałów na załączonym ekranie. Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.